Witam serdecznie państwa. To jest skandal. Prezydent Miasta stołecznego Warszawy pan Rafał Czaskowski chce od biednego rolnika pana Włodzimierza Knurowskiego 150 tysięcy złotych. A za co chce? A to za te banery, które pan Włodzimierz Knurowski stawiał między innymi przed Pałacem Namieckim na krakowskim przedmieściu. Proszę Państwa, do czego dotyczą tego banery? Te banery dotyczą tego, że pokazują zdjęcia jakby komornicy w asystencie policji zabierali Panu Knorowskiemu jego dobytek, konie, świnki, jeszcze na dodatek z oszukańczymi yy, sprawozdaniami. Proszę Państwa. Banery, które wyraźnie wskazują na krzywdę pana Knorowskiego, służby podległe panu Trzaskowskiemu, zaliczyły jako reklamy. Proszę Państwa, co będzie, gdy ten człowiek zostanie prezydentem Polski? Jak będzie z nas doił? Proszę Państwa, nie zapominajmy o tym, że przykładowo, most, nie most, kładka rowerowa przez Wisłę jest dwa razy droższa niż normalny most dla samochodów jeżdżących. Proszę Państwa, no i wiele, wiele innych. Nie zapominajmy też takie z, z kilku desek zbity yy, na placu też bankowym zrobił z tych kilku desek, czyli niewielki koszt zrobił przytulne gniazdko. W środku miasta zrobi przytulne miasto, nie pamiętam to. A, plac, re, miejsce rekreacyjne, za co wydał 960 tysięcy złotych. Proszę Państwa, tak trwoni się nasz dobytek. Nie dziwmy się później, że będziemy mieli wszystko droższe. A co będzie, gdy ten człowiek zostanie prezydentem Polski? Jak będzie trwonił nasze pieniądze? Włodzimierz Knurowski będzie dzisiaj protestował przed pałacem na Placu Bankowym 3 przed pałacem prezydenta miasta stocznego Warszawy. Gdyby ktoś chciał z Państwa go wesprzeć duchowo, tu jest, porozmawiać z nim, to tu jest telefon do pana Knurowskiego. 536 684063. Nasza bierność rozuchwala nadzorcem. Gdy będziemy bierni. Będą z, z nami robili co chcieli.